Nagle jakiś meteor kurwa nas spada, ty.
No tak może być?
Nie chyba.
Co to jest? Yo! Wieloryb!
To nas zabije, człowieku.
Bije mnie coś, bije mnie coś!
O kurde! To jest mutant szkielet, człowieku,
Będzie reakcja na nowy ten.
Na modpack.
Tak, będzie taka wstawka
Jak mi wypier... Minecrafta, to będzie reakcja, ty.
Witam was serdecznie na nowej serii z Bublesikiem, który właśnie...
Jakiś masz problem?
Nie. <laughs> Jesteśmy sobie na czym, Bubles?
Na Medieval MC.
Jest to paczka modów, która zapowiada się dość nieźle, jak widzicie.
Pana tego. Na górze.
Gdzie? Ty!
A weź go tak jebnij.
<laughs> Dobra.
Dawaj łuk.
Czekaj.
Łuk, czy o chuj chodzi? O, bez kitu. Co ty robisz?
Weź to.
Ej, bo to jest łączone. Zabrałeś mi drewno!
<laughs> Masz. Wezmę sobie trochę.
Dobra, tu quest, człowieku.
Masz połowę. Pozdro. Let's go!
Easy!
Mamy enderperłę.
Ender perła!
Let's go! Dobra.
A nie, to jakiś shard.
Więc jak możecie zauważyć, jesteśmy sobie na dość mocarnym modzie.
Dobra. Poczekaj, ile modów? 460. Na Escape'ie masz.
460 modów w jednym człowieku, w jednej paczce, więc no zapowiada się mocno. Bubles coś tam ogarnia, więc będzie nas instruował, pomagał nam i tak dalej. Ja będę takim bambikiem trochę. Pozdro.
No bo ja to kiedyś grałem, ale trochę się pozmieniało.
No, więc no i co? No i to będzie nowa seria. Będziecie widzieli, jak ewoluuje nas, no,
Luowuje nasz świat.
i postęp, dokładnie. Więc no, chyba nic innego nam nie przyszło zrobić, jak zacząć grę.
No, lecimy.
To co, wbijamy się tu.
Nie ma szans, stary.
To jest kobel?
W dzień możemy, ale w nocy nie ma szans.
To jest kobel.
To bym w nocy pokopał, no.
Co to jest? Aha, gravel. Okej.
Ogólnie to pod K masz skill tree.
Okej. Uuu, widzowie, widzicie to?
Możesz sobie różne skille i to jest giga duże skill tree.
Yo! A jak to zdobywać, mi powiedz?
I ja ogólnie będę leciał w gemy. Ja będę leciał w gemy, bo ja pamiętam, że to OP było. No za level kupujesz po prostu, nie?
Aha.
Ty, bo zgubiłem kurwa kilo.
Wow, zobaczcie to, widzowie.
Jestem skin czy co?
Mamy dużo, ale nie będziemy przeglądać, nie będziemy sobie zdradzać człowieku. First spawn back.
Chyba, jak...
O! Dostałem coś. A po co mi woda?
No musisz pić.
Aha, okej. Torczy mam 20. A, bo ty... Orb of Origin, co to jest?
Nie używaj tego, nie rób tego błędu co ja. To zmienia ci klasę.
Okej. To mogę to wywalić?
O, ogólnie shieldów by nie, no nie, no ja bym sobie zostawił, jakbyśmy chcieli na przykład, jak będziemy już w endgame'ie, nie? To będziemy mogli sobie zmienić klasę. Jakąś inną, jakiś archer czy coś.
I dobra, zobaczmy, co tu jest.
Żyje?
Pół HP człowieku mam.
A woda też odnawia HP, czy nie?
Nie wiem, chyba nie. O człowieku, on jest jakiś...
O człowieku!
<gasps> Ej, on ma ten on ma ten gem.
Jaki gem? O co ci chodzi?
Ogólnie gem pod expa. Musi nam wydropić. Zdedam.
O fuck, nie tak. No czemu nie mogę bić go, człowieku?
Bo nie jest OP.
Co to jest? Bone dostałem.
Nic nie wypadło. A tu jest ich więcej, stary. Chyba to jest na endgame. Spadłem. Mam pół HP. Pół serca znaczy. Stary, musimy stąd To nie jest dobry pomysł.
E tam narzekasz.
Stary, skacz na liście drzewa jak coś, bo wtedy liście drzewa ten.
Co to, człowieku, jest tam na dole?
O k***a, to jest mutant zombie chyba.
A gdzie ty jesteś, by the way?
Ja poszedłem na dół, uciekłem.
Aha, zostawił mnie.
Na minimapie mnie masz.
Co za... Dużo tych wither szkieletów tutaj, wiesz?
No, ja bym poszedł na nie wiem, tu marków czy są, nie ma.
Czekaj, ja ich zabiję ten, będę rzucać ich
No człowieku, jak ty zdedasz, nie zdedaj tylko.
To co jak zadam? To lipa. Restart.
No nie wiem, bo nigdy nie zdedałem tutaj. To jest hard czy easy?
Dobra. Mówisz, że jak skoczę na liście, to będzie git, tak?
Normal, ty, to idealnie. Ta.
Ale jak skoczę na liście nawet na jeden blok, czy ogólnie na drzewo?
Nie, chyba no, ogólnie na drzewo, nie? A ja czekam przy takiej fortecy. Bo ten wieloryb chyba nas chce bić.
Co to jest, człowieku? Zombie villager.
Okej, ja tu zrobię taki dungeonek fajny.
A, tu nie działa kryty nie działają, tak?
Działają, tylko musisz bardziej precyzyjniej.
Magmatic Primordial Helmet of... Co to jest, człowiek?
Runic tablet.
<gasps> Czy to jest, człowieku, jakiś dinozaur?
Tak, wytłumaczę teraz. Itemy na przykład mają swoje rarity.
Okej.
I jak dobrze pamiętam, to na przykład możesz sobie zrobić coś takiego, że stworzysz taki jakby enchanting table do rarity. Jak będziesz jakby salvage, jak jest po polsku salvage?
Kurczę.
Jakby to powiedzieć po polsku?
Co to jest? Krobat szkieleton. O, dostałem ten, pozdro. Saddle.
Ja już mam najlepszy, ja już mam fajny armor.
Aha!
No bo ja lutuję, no mówiłem ci, że chodź tam, gdzie byliśmy.
O! Gdzieś tu jesteś. O, siema. O kurde, co ty masz na łbie?
No nie wiem.
I patrz, że masz jakieś różne priori tego. Rzeczy na tych itemach, nie?
Iron chestplate, tak?
Nie, to są defaultowe, to ze skrzynki musisz se ogarnąć.
No ale są lepsze.
No to jak są lepsze, to bierz. Ty, tu może coś być pod tym tronem, człowieku. O, spawner.
Mam jakiś bow.
O, Blessed Diamond Leggings of Intelligent!
Nie wiem, co mówisz, ale super!
No nie wiem, tak się nazywa item, człowieku. Dobra, chodź, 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 Cemmed tutaj, poczekaj, gdzie ty jesteś. Jesteś tam, gdzie byliśmy?
Poczekaj, bo nie... Ta.
To chodź tu. Chodź tu, chodź tu. I teraz tak. Masz tutaj coś takiego, panato. Pana tą skrzynkę. I masz tutaj hełm jakiś.
No.
I patrz, co tam masz? Jakiś ten.
No. No tak, no.
Żółty, ten srebrny armor, czyli normalny armor. Diamentowy armor, czyli też jakiś armor.
No dobra, no i co?
No serduszka, czyli serduszka, tam takie serduszko normalne to jest regeneracja.
No i co, mam to wziąć?
No weź, no bo to jest lepszy pewnie. I patrz, że tam jest Cracked Gem of the Combatant.
No jest coś.
Ale to jest chyba, to jest useless, to nie jest dobry gem.
To masz to, weź sobie, weź to.
A są na przykład.
Będziesz miał, człowieku...
O. Ja mam jakieś leginsy, człowieku, które mi dają plus 4 healtha.
O, mam sztabki. U, Iron Axa mam. Jak coś to mam...
Ja mam gold bloki, stary.
A kiedy pić ogólnie to?
Co pić?
No tą wodę.
No kiedy nie masz wody. Pozdro.
<laughs> Pozdro. Gdzie to kupić?
K i tam masz buy skill point.
A, no kupiłem jeden. I co teraz wziąć? Cook? Enchanter?
Nie wiem, ja wziąłem blacksmith, nie?
Hunter?
Możesz sobie miner wziąć. O kurde, miner też jest OP.
Dobra, to biorę i confirm, nie?
Bo potem masz damage if you have gems in weapon, stary.
No dobra, no i co teraz?
I lecisz w gemy w weaponsach. No i teraz po prostu lutujemy, lutujemy.
Dalej, dalej zwiedzamy. Jak tu bić w ogóle?
Potem coś. Po prostu.
No nie lepiej tak po prostu bić? Bo ja mam ogólnie siekierę żelazną, ale nie wiem czy... Oj!
O człowieku, tutaj nie jest dobrze. Ty, zdedam.
Ty, uciekamy stąd!
Zdedałem. Muszę szybko odzyskać itemki.
A te itemy się...
Nie no, ja mam jako w grave'ie, nie?
Aha, czy one zostają, tylko trzeba je odebrać.
Ta.
Oj.
O człowieku. Nie pamiętam, co ja robiłem, nie?
Dobry początek.
Ja chyba po prostu chodziłem, lutowałem.
Trzeba po prostu chodzić, lutować. O człowieku.
Coś mi dropnęło jakieś Dungeon Bug.
O, to fajne chyba. Ej, musisz ich zabić, bo ja tam nie przyjdę.
Los coś tam było. Co to jest? Los coś tam. Aha, to ci się od razu.
Nie wiem.
Dungeon Bug, co to jest? U, widzicie, co dostałem?
Nie.
Masz, może ci się przyda któryś z tych.
Jak jest jakieś rare, to nie.
<clears throat>
A, to są defaultowe, to nie. Bo potem będzie można salvage'ować.
A to? Can be used to craft and reroll running weapons, takie coś.
Runic table? Czy runic tablet? Coś takiego?
No.
Czy co? A to właśnie nie wiem, o co z tym chodziło. To pamiętam, że też miałem zagwozdkę z tym, nie?
Położyłem sobie, człowieku.
Dobra, człowieku. Spieprzamy stąd.
<laughs> Zamknąłem mu drzwi. No. Mówisz?
Przydałby się. No. Zmykamy. Ja jestem na Gravel Beach i mam tu giga dużo struktur, stary.
Ej, bo lód pode mną. Lód pęka tak.
No to beka z ciebie.
Ice Cube. <gasps> Whale! Co jest? Wieloryb!
Co żeś No kurde, uważaj.
Ty, a to mnie zabije?
Nie wiem. Może cię zabić nawet na one hita, nie?
No, właśnie się boję. Uuu, fajne, że mamy ten. Mogę sobie.
O, złote jabłko mam, pozdro.
Co to R jest, człowieku?
Co?
Pod R jest jakieś coś.
A, jakiś slajd czy coś. O, mam tego łóżko.
A ja nie mam.
To git. Trzeba gdzieś jakieś fajne miejsce znaleźć.
Teraz jestem na plaży S.
Ja jestem na bagnach.
Wow, tu są te.
Stary, ja mam wioskę. Kurde, ty, Burj Khalifę znalazłem.
Co to jest?
O, rare affix item.
U, u, u.
O co chodzi? Co to jest?
Nie wiem, co zrobiłem, ale człowieku. Nieźle to bije.
To jest to. Znalazłem jakieś eliksirowicza.
Nie! Piu. Piu. S, dobra. Mam dla ciebie hełm. Ale człowieku, wieloryb. Prawie jak ja. Hehe. Ty, to jest stonowa statua. Oa. Oa.
Co? Co ty gadasz?
No to coś, co patrzyliśmy na to, patrz, to jest statua tylko.
Aha!
Ale jakbyśmy to zabili?
No ale to też można bić.
A tu człowieku nagle ten.
No a może to w nocy tylko tak jest? On wydaje się jakiś OP człowieku.
<laughs> Jak gdyby nic, wchodzimy, dzień dobry. Coś czuję, że szybko stąd wyjdziemy. Ej, co to jest? Wait, what? Jak to działa niby? Halo. Oho! Mocne!
Dawaj na górę. Lucik. <gasps> O człowieku. O człowieku.
Co?
Ty! Wiesz, jaki pickaxe mam?
<gasps> Chodź, mam tyle jedzenia.
Człowieku. Szybko do mnie dawaj, człowieku, ja mam tyle litów.
<laughs> A ja mam jedzenie. Masz. Dla ciebie.
Ale my i tak nie możemy.
Co nie może?
No nie daje nam to nic. My jesteśmy szulkami.
To co to niby daje?
No nic.
Po co to?
Patrz na to, patrz na tą skrzynkę. Wiesz, jakie mam kilo w ogóle? Efficiency 10, Mending, Unbreaking 3, Fortune 2.
To po co to zrobiłem w takim razie?
Nie wiem. A pickaxe enhanced with mythical energies, it effortlessly breaks through rock and ores, also preventing their valuable resources. Czy mam jakiś najbardziej OP pickaxe w gierce, człowieku?
Aha. Pozdro, pokaż go.
No pana to, ale oddaj.
What the fuck, ale to wygląda, człowieku.
I on ma jakiś mending, człowieku, i w ogóle. Ty, no nieźle. Dobra, człowieku, lecimy na górę.
<laughs>
No nieźle, ty dobry lucik.
A czym się różni to, a to? Weź mi powiedz.
Które?
Te dwie te. Na dole siekiery, no.
Siekiery? No, że tamta ma socket na gema. Na dole masz.
Czy ta lepsza jest? Ta z dżemem.
I ma tam crit chance, no i tam masz jakiś crit chance i crit damage.
Masz to, żeby wziąć? Poczekaj. Bo ja człowieku bym sobie wziął te strzały, bo ja mam łuk, nie?
Człowieku, nie bierz nic innego niż rare itemy, nie? Albo jakieś, obojętnie jakie, nie?
To wezmę.
Jak są rare itemy, to i tak bierz, to potem się salvage'uje je.
Nie wiem, co mam, widzowie, ale buja.
Nawet te szkielety mają takie OP te. One tu nie przejdą, pozdro.
Ała! Co to jest?
O, to chyba dobre jest, bo nie pamiętam.
No ale to mam.
Co to daje do chestplate'ów?
Chest plates, heavy weapons, leggings, shield, sword, tridents.
No a Heavy Weapons co daje Heavy Weapons? Bo ja pamiętam, że Heavy Weapons było fajne, że ci dawało.
Ale co to? To jest fits in.
No, ale co daje?
Co daje?
Na weź to do skrzynki włóż. No i patrz.
No.
When socketed in, heavy weapons plus 10 overheal, shields, life, light weapons to w sumie jest nawet git.
A. Okej. A weź sobie to weź. Weź sobie to po prostu weź i tyle. <laughs>
Netherite hoe.
Po prostu weź do tego i tyle.
Nie ma szans.
No weź sobie to po prostu, będziesz miał achievement, człowieku, za zrobienie netherite'owej tej.
Bez kitu jakieś achievementy, quests.
Ty chcesz jakieś jedzenie?
Ja mam 4 chleba.
To masz to jeszcze. To na dole było bardzo dużo jedzenia.
Nieźle. Okej, lecimy. Kurde, jakaś skrzynka. O człowieku, dobra, to jest dobre. Ja jakby tak. O kurde, niezła skrzynka.
Dawaj na dół. Dawaj niżej, żeby się ten, nie wybombić od nich.
Ty, ale skrzynka do. Wziąłem jeden item i tyle.
No nieźle.
Ale wziąłem przynajmniej rare item, nie? A więc. Okej, trzeba znaleźć miejsce pod bazę, stary, bo tutaj za dużo już itemów mamy.
Zrobiło boom. No.
Siema.
Siema. O, pff, to jeszcze instant, ty. <laughs> O człowieku, ty Jezu, kill off pom.
Nice. Tylko wystarczy. O, wioska! Chyba.
Serwer się pali.
Ta? Czemu? O, no.
No bo jest lag.
<laughs>
Serwer wyjął.
Jest pół godziny materiału. Timeout. No dobra, no to co? Dzięki za oglądanie.
No to co? Dzięki.
Był ze mną Bubles.
I był ze mną Cemmed.
Siema.
Siem.